Uważaj, jak tańczysz, bo możesz się w tym zgubić. Ostrożnie, kochany, tańczysz w moim klubie.
Nikt nie tańczy. Czemu nikt nie tańczy? Czemu nikt nie tańczy?
Czemu nikt nie tańczy?
Nikt nie tańczy!
Co to się dzieje, że nikt nie tańczy? Mają być tańce! Potrzebujemy twojej pomocy. Porucznik Jastrząb zaprasza ciebie do tańca. Właśnie ty musisz wyjść na swój parkiet. Możesz to zrobić w domu, w parku, na chodniku, na dyskotece, na lodowisku, na lotnisku. Nakręć dwadzieścia trzydzieści sekund. Ile chcesz, ale przynajmniej dwadzieścia sekund tego, jak tańczysz z porucznikiem Jastrzębiem do tego utworu.
Ile chcesz?
Z kim tylko jeden numer, a z kim całe życie.
I wyślij to do nas, a być może jest bardzo duża szansa, że uda ci się trafić do naszego czego? Super teledysku!
Teledysku! Drugi.
Tak. Czekamy na twoje nagranie do dwudziestego czwartego. Do dwudziestego czwartego. Do dwudziestego czwartego kwietnia musisz nam to wysłać, żebyśmy mieli czas na zmontowanie super teledysku, a potem odpalenie go na premierowym koncercie.
Tak, najważniejsze. Eee, tańcz tak jak lubisz, tańcz tak jak czujesz, tańcz sam, tańcz z dziewczyną, z rodzicami. Nieważne, może być trzeźwy, może być pijany, może być noc, może być dzień. Ważne, żebyś tańczył tak jak e, porucznik Jastrząb.
I nie wstydź się, bo jesteś piękny jak tańczysz. Wszyscy ludzie powinni tańczyć cały czas.
Bo jak się człowiek tańczy, to się dwa razy modli, o!
Słuchajcie, dla najlepszych siedmiu, a! Zwariowałem! Ośmiu osób, które wyślą nam swoje wideo, mamy fantastyczne nagrody, płyty ultra, gadżety oraz przede wszystkim bilety na nasze koncerty. Dlatego wysyłajcie, zaproście swoją matkę, swoją siostrę, swoich kolegów, koleżanki ze studiów.
Pokaż mi jak tańczysz, bo chcę podpatrzyć twoje ruchy.
Gdy tańczysz w klubie, wiesz, kto ma styl, który lubisz. Kto czuje rytm, a kto się w tym wszystkim gubi.
Ale tą kulę, nie? Będzie z niedźwiedziem!